Witam Państwa bardzo serdecznie z tego jakże niebezpiecznego szlaku. Przed chwilą mieliśmy znakomity bieg po śniegu. Teraz szukamy kolejnych rozwiązań.
Fuck is doing here?
Widzimy dziwną wannę. Nie wiem, o co tu chodzi.
Sfilmują.
Tak, sfilmujemy wannę. No jest sobie wanna. Widać cywilizację, czyli nie jest źle, są ludzie. To jest... Dzień dobry. Czuję się jak reporter irackiej telewizji, tylko że śniegu trochę więcej. Ze względu na niebezpieczeństwo. Proszę zobaczyć. Wszędzie przepaście. Wszędzie niedźwiedzie. I pusto. Nie ma ludzi. Po prostu musimy ten reportaż doprowadzić do końca. To naprawdę nie jest prosta sprawa. A dodatek ślizgawica nie pozwala nam doskonale prowadzić tych reportaży. Atmosfera robi się ciężka, gęsta. Jest naprawdę ciężko i niebezpiecznie. Biegniemy przez tą dziką osadę. O, ludzie! Proszę zobaczyć, jesteśmy w parku Serengeti. Tylko ten niesamowity płot oddziela cywilizację od świata dzikich zwierząt, w którym jesteśmy my. Wszędzie niedźwiedzie, przepaście. Zimno. Szanowni Państwo, minus 56 stopni. Ale jest tak gorąca atmosfera. Tak krew pompuje. A czy tak żyły pompują naszą krew, że możemy nawet chodzić bez czapek na głowach, ponieważ jest tyle strachu. Proszę, o krok od wpadnięcia w przepaść znów byłem. Doszło tu już do paru niebezpiecznych kolizji i wypadków. Sytuacja jest dramatyczna. Na domiar złego za chwilę się zrobi ciemno. O, widzę, że jest ciekawie. Tu jest... Ej, to jest woda.
No.
Proszę Państwa, także robi się wręcz... Ej, jak my tam przejdziemy?
Tutaj chyba, co nie?
A da się tak? O kurwa. Panie, powiem wam, że naprawdę jest dramatycznie. <laughs> Ej, ty nie... Dobra. Ej, pany, niech ktoś kamerę ode mnie odbierze.
Daj na chwilę.
Przekaż Michałkowi.
Wow, ale fajnie tu jest. Tu filmuje się cały czas?
No bardzo, to jest samobójstwo, tak, nagrywa się. Zobacz, droga samobójców.
Trzymaj.
Nakręca się, Michał. Jeszcze przed chwilą było śmiesznie.
Teraz jest bezpiecznie.
Hany, czuję się jak w takiej przepaści 15-kilometrowej w dół.
Tam.
W wilku to by tak nie.
No, on to już by płakał.
Pan się zabije. Słyszeliście, prawie się połamał.
Jezus kochany. Puśćcie mu później to nagranie, to nas pozabija.
No ja go tu zobaczę. Oj, to.
<laughs> Sam sobie medal dajmy.
Uwaga, bo zbliżają się ludzie, są gdzieś, ja to mówię.
Co nie? Dobra, puść. Jezus, spadnę. <laughs> Co? Ja pierdolę. Tak, cały czas, Mateuszu, nagrywam.
Ej, kurde, naprawdę. Prawie.
Tu jest lepiej, nawet fajniej niż tam chyba.
Macie lęk wysokości?
Nie.
A macie w ogóle wracamy w teraz wchodzimy?
Nie wiem.
O, prawie podejście. Koniec.
No to Mateusz, podsumuj to.
No co, podsumowanie jest takie, że jakoś przeżyliśmy to, ale było...
Ej, nawet niebieski szlak jest, Gubałówka patrzy, znak nawet jest.
Mhm.
Było naprawdę dramatycznie przez moment. Proszę zobaczyć. Kurde, naprawdę, szliśmy dosłownie w przerębel od tego. Ale dobra. Teraz już jesteśmy prawie na dole.
Chodziliśmy się, bo jak świnie.
Co?
Ty, 28 minut.
Niezapomniana podróż. <laughs> Ale było ciekawie. O, no tak, za chwilę wyjdziemy do ludzkiej cywilizacji. Będzie naprawdę pięknie. Już w sumie ją widać. Zeszliśmy sobie kulturalnie z Gubałówki. I zmierzamy do wyjścia. O. Ojej. Nie wiem, ale ja się boję.
To teraz mówię.
<laughs> Tak, o, jak się czujemy, panowie? Jak się czujemy?
Tam? Wspaniale. To było niezapomniane przeżycie.
No jeszcze skocznia nas czeka.
Tak jest.
Ciekawe, jak wilku pod skocznię będzie podchodził.
Zdajcie mu spokój, książkę, to zabija.
No przecież się śmieję, no kurde, coś śmiać nie można, wszyscy się ze wszystkich śmieją. A, proszę zobaczyć. Nie, Adrian? Ja też jestem śmieszny.
Coś czuję, widać.
No i jest ten asfalt, faktycznie.
Ale tych kosztów 2 godziny drogi, nie?
Ty, nie przesadzaj, dobra?
Nie, poważnie, mówię, zobacz, jeszcze daleko.
40 minut szliśmy. Z ośrodka.
No, od nas. Od nas, to jeszcze dodaj 15 spokojnie.
A on czeka na nas tam, gdzie czekał?
Nie wiem.
Nie, ale miał podejść pod ośrodek.
Aha, to czyli teraz niech wraca na rondo chyba biegnie. Zaraz zobaczymy, zaraz gdzie wyjdziemy dokładnie.
Kurde, jak fajnie. Czyż tak tu rowerem?
Ja pierdolę, nie chciałbym rowerem.
Pamiętasz jak na Wodnej?
Ojej, tam to było fajne.
Tak, tylko się zabił jeden motorem przez ten zjazd taki.
Ja właśnie tego nie pamiętam, kurde.
Znaczy motorem z drugiej strony, a od dołu się rozpędził i samochód jechał i nie wyrobił zakrętu.
Ej, powiedzcie mu, żeby, nie wiem, na te drugie rondo szedł na Gubałówkę.
Ale nie no, on do ośrodka miał. Coś tam mówił, że... A on nie ma co tak?
Nie ma.
No na stołówkę mógłby iść.
No idziemy. Ej, pany, ale idziemy w ogóle do środek, czy nie?
Co?
Wchodzimy do pokoju, czy idziemy po prostu tą skocznię?
Nie wiem, wiecie.
Może być na skocznie, tylko ja bym coś kupił, jakiegoś batona upierdzielił chociaż.
No tak, no to do marketu można wejść jakiegoś.
To w prawo.
W prawo, czyli tu?
No.
A można tu przejść? Chyba tak. Ale nie można tu stać, nie? Proszę bardzo. Dla dziewczyny,
Jeszcze bym nic.
którą kocham i będę. O, proszę, jaka cywilizacja, kochani. Tu są ludzie. Tu jest ziemia, tu jest Polska, tu jest Zakopane.
W zasadzie to wyszliśmy tutaj, no.
No.
Mogliśmy powiedzieć, że czekał jednak.
Zakopane. Zakopane tu jest. Szanowni Państwo, jest pięknie, jest pięknie. Proszę zobaczyć. Jesteśmy w centrum zimowej stolicy. Haha. Witamy się ze wszystkimi, wszystkim mówimy dzień dobry, wszystkim mówimy dzień dobry. O, proszę zobaczyć, jaki Janosik. Tak jest. Pięknie. Haha. Tu głośno.
A?
Głośno tu mnie.
Co wchodziłeś?
A i mam wrażenie, że tu nie było takich tłumów. <laughs>
Co ty, na pewno.
Do supermarketu jakiegoś możemy skoczyć.
A co z Adrianem? Nie strzały mnie to, no przecież nie wiem, albo idzie z nami, albo klucz niech bierze i to do domu idzie, nie wiem.
No bo ja nie wiem, gdzie on jest.
A on miał w stronę środka iść.
W stronę ośrodka? Witam. O, proszę. Zabawki.
Proszę cię, Mateusz, możesz do niego przedzwonić?
No ale ja, widzisz, operatuję. To czekaj, nie, ja sobie pooperuję jeszcze.
Co stopy? No i będziemy czekać na niego i...
Proszę zobaczyć, ile ludzi. Masz, pokażę mamusi krupówki. Ha.
To jest Gubałówka, tak?
No dobra, Gubałówka.
Nic takiego nie mówiłem.
No spoko. Ale ja po prostu zmęczony.
Weź sobie do góry tę kamerę, trochę tak wiesz, o.
A, tak, tak. Ja będę szedł jak taki.
Taki Japoniec typowy.
Tak jest. <laughs> Witajcie. Tak jest. Tak jest. Witamy Państwa. <laughs> Jest pięknie. Jest pięknie. O, słodycze. Proszę bardzo. Po prostu tu tętni życiem, nie to co Sieradz. Kurde. Pany. O. No jest niesamowicie.
Poza jednym, że nadal nie wiem, co z Adrianem robimy.
No co, trzeba go zapytać, gdzie on jest przede wszystkim. Ojej. Proszę zobacz. O, są misie. Są niedźwiadki. Są niedźwiadki.
A, my jesteśmy sami.
Haha. Tak jest. Tak jest.
Po raz 34.
I co, odebrał?
No, pisałem SMS-a mu.
On cię z boku stanie.
To idziemy tu. Jeszcze nie spotkaliśmy pana Krawczyka.
Jest jeszcze szansa.
No.
No wiesz co, jesteśmy pod Gubałówką.
Jesteśmy na pierwszy, na dolnych Krupówkach.
Pod ośrodkiem. Dobra, no to co, idziemy pod ośrodek, tak?
Nie, no bez sensu. Idziemy na skocznie. A idziemy na skocznie czy teraz, czy nie?
Na skocznie, no, chyba.
No to idziemy na skocznie.
Ej, czekaj, bo my od razu na skocznie idziemy. Od razu na skocznie idziemy.
Ale go fajnie poinformował.
Idziesz?
Na przykład nie ma pokoju, klucze.
No nie, chyba nie, bo nie wiem, czy zdążymy tak to.
Nie ma sensu, nie zdążymy, idziemy teraz wcale.
Okno otwarte kto zostawił? Nie wiem, może ja, a co? A, w sąsiednim pokoju, dobra. To co, idziesz?
<laughs> Dobre to było.
Co jeszcze raz?
<laughs> Jak z kabaretu.
A gdzie mamy czekać?
A, no, w sąsiednim pokoju, jak z Mariolki. <laughs>
A gdzie będziemy na niego czekać?
No.
Na środkowych Krupówkach.
Na środkowych Krupówkach.
To tam, gdzie był ten. Tam, gdzie zawsze idziemy.
Na środkowych Krupówkach.
Powiedz tam, gdzie zawsze idziemy.
Obok Luna Parku w prawo i niech czeka tak.
Obok... No weź powiedz mu no. Powiedz mu, wyjaśnię.
Halo, Luna Park w prawo, tam gdzie zawsze chodzimy, środkowe Krupówki.
Wszystko się nagrywa.
Według mnie.
Ładnie wyglądam?
Pięknie.
Mhm. Dobrze.
No dobra, to idź na Krupówki po prostu, tak jakbyś szedł od nas na Krupówki tam ten, obok tego Luna Parku. Dobra, tak też będziemy dzwonić, na razie.
No, tam widać wszystko pięknie.
Dobra.
No jest znakomicie. Pa, pa.